Gilotyna. Odsuwam się, podchwytuję brodę, zmieniam uchwyt na dwie ręce, wciągam zawodnika. Witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj popracujemy nad y, techniką kończącą gilotyną. Bardzo często łapiemy za głowę, łapię dłonią pod y, szczękę, kciuk na jabłko Adama, na krtani, druga ręka wędruje pod spód, ściskam głowę łokciem, wciągam do gardy, skręcam, skręcam ręce do, do siebie. Bardzo ważne, żeby łapać dobrze technicznie, dobrze trzymać łokciem głowę, żeby głowa nie, nie uciekła podczas wykonywania techniki. Obrót, obrót dłoni powoduje zaciskanie się kciuka na, na krtani. Technika bardzo szybka i bardzo skuteczna. Możemy poćwiczyć sobie tą technikę, przechodząc najpierw do kimury, później owijając rękę wkoło głowy. Ćwiczymy. Najpierw powoli odsuwam biodra, łapię na jedną stronę, wchodzę do kimury, odsuwam biodra, łapię na drugą stronę. Staram się łapać bardzo dokładnie pod brodą. Pamiętajcie o tym, żeby trenować bezpiecznie i z wielką uwagą na zdrowie swojego sparring partnera. Zapraszam Was do kolejnego odcinka.